I witajcie z tej strony matornen, a ja witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Let's Play Fallout trzy. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się znowu poszukiwaniem statuetek. A dokładnie na początek zajmiemy się poszukiwaniem statuetki, która nam dopomoże do percepcji. Żebyśmy to wymaksowali, żeby można było łatwiej odszukiwać przeciwników. Zanim jednak sprawdzimy, gdzie ta statuetka jest, to muszę na chwilę udać się do Megatony. Muszę kupić albo sprzedać parę rzeczy, albo naprawić. Jedną rzecz przede wszystkim muszę kupić. Karabin laserowy, który mógłby, dzięki któremu mógłbym jednak wykorzystać trochę potencjał tych broni, mm, tych pakietów energetycznych. Bo wiadomo, dosyć sporo tych pakietów energetycznych zebrałem, no to przydałoby się wykorzystać. Ponad tysiąc.
Szukasz burmistrza albo szeryfa?
Nie, nie bardzo.
Cześć.
Rury wciąż dziurawe, nie naprawiłem jeszcze. Nie mam czasu. Ważniejsze są questy. Może zobaczymy, może Moira będzie miała e, ogniwa plazmowe. Czy, czy jak to było? Trzy, dwa, jeden. Dobra.
Nie wolno mi rozmawiać z nieznajomymi.
Dobra.
Hej, dzieje się coś ciekawego?
Nie, raczej nie. Nic ciekawego się nie dzieje.
Niczego nie próbuj.
A gdzie Moira? Hmm. Nie ma jej. Szkoda.
Tata mówił, że nie wolno mi rozmawiać z nieznajomymi.
No dobra. Skoro nie u Moiry, to u kogoś innego się kupi. Pójdziemy do konkurencji, do Rivet City. Aktualne zadanie? Brak. Jeśli zaczniesz walkę, której nie, nie jesteś w stanie wygrać, spróbuj odłożyć broń. A nuż twój przeciwnik po prostu ci wybaczy. A nuż widelec. A może, a może nie. Kto to wie, kto to wie. God damn it. Chodząc po metalu, ta zbroja naprawdę wydaje irytujące dźwięki. Rynek zamknięty całą noc. Dopiero się zorientowałem, że tam na górze była karteczka z napisem rynku. Gdzie tu można kupić coś do... Mm,
Witam w szybkiej działce.
nie, szybka działka? No dobra.
Rozejrzyj się, mam tu rozmaite rzeczy.
No zobaczymy, co tam masz. Wiesz, że Pauli Kantel jest poćpunem?
Mam po trochu wszystkiego.
Zobaczmy. Nie, myśliwski mi się nie przyda. Mm, naboje. Te raczej też mi się nie przydadzą. Ogniwo fuzyjne, karabin Gaussa na co jest? Na fuzyjne, właśnie. To co od ciebie kupię.
Mm. A ty dostaniesz jakiś złom. Jak na przykład. O, przedwojenne książki dwie mam, to się jeszcze wejdzie do biblioteki. Przedwojenne pieniążki. Mm. Ze dwa odloty. Psycho. Na razie tyle. No spoko.
Interesy z tobą to przyjemność. Na razie.
Muszę iść. Nara. O, tu jest broń.
To tutaj to sklep z bronią Śruta i Szrapnela. Wpada w ucho, co? Rozejrzyj się. Jeśli coś ci się spodoba, będę tutaj.
No dobra. Mm. Mogę zobaczyć, jaką broń sprzedajesz? Nie do wyboru, ale wszystkie są w kiepskim stanie.
Nie wykładam dobrego towaru na ladę. Jeśli cię to interesuje, mogę pokazać ci towary z szafki.
Mogę zobaczyć, jaką, jaką broń sprzedajesz?
Chcesz se pozabijać, he?
Se. No dobra. No, ten też ma tysiąc dwieście pakietów energetycznych. A ile mam? siedemset dziesięć? Myślałem, że ma więcej. No dobra, mniejsza z tym. Ile ja mam? Nie chodzi o karabin laserowy. Kuku. Trochę dużo, więc może coś mu sprzedamy. Rakiety. Z sześć. Chyba tyle, no to. Wygrzew jeden. Dobra. Mniejsza.
Dzięki.
Muszę już biec.
Jeśli będziesz potrzebować amunicji, tu ją dostaniesz.
Przyda się. A i znowu za dużo obciążenie. God damn it. Ile to? siedem. O, niedobrze. Dobra, sprzedałem coś dalej.
Postanawiasz sprawdzić sklep, a? Jak ci się jakiś szajs spodoba, to krzycz.
Szajs.
Chcesz se pozabijać, he?
Niekoniecznie. E, coś musimy mu oddać jednak, żeby nie oddać, no sprzedać. Żeby można było normalnie chodzić. <laughs> Najlepszy, w najlepszym stanie jest ten karabin. Z tego co widzę. Kij mi się nie przyda. Laser Gatlinga to jeszcze. Um, coś co waży. Miecz elektryczny to nie. O, miny. Mini atomówki to nie. Nuka cola. Nóż bojowego sobie. Jak tam? Już mogę iść, czy nie?
Kolejny zadowolony klient. To
Nie, nie chcę, żebyś mi naprawiał rzeczy.
No, jest spoko. Dobra, kupiliśmy karabin laserowy.
Hej,
Można już wyjść. Może później, z tym drinkiem.
Zamieszanie. Strażnik przy bramie mówi, że strzelanina trwa
No dobra, zaczynam. Mm, ustawię sobie tylko jakieś po ludzku te mm, bronie, żebym wiedział gdzie, kiedy mogę i której używać. I lecimy. Pamiętacie, jak w ostatnim odcinku mówiłem, że najgo-, najgorsze tereny to są te właśnie na północy, tam się najwięcej, no, najgorsze draństwo yy, trzyma, prawda? No to tym razem mamy z-, z-, pójść tutaj. Świątyni Unii nie mam jeszcze, więc sobie może pójdę do około... Przy Krypcie dziewięćdziesiąt dwa było miasteczko Old Olney pełne szponów śmierci, więc nie wiem, jak to tam by wyszło, więc może sobie pójdę przez Greener Pastures.
ponad godzinę.
Chociaż i tak pewnie to, co tam znajdę, będzie i tak gorsze. Krypta sto jeden, no patrz. Bierzemy. Ej, co jest? Czemu ja mam tak mało amunicji? Co to jest za karabin? A, goddammit. Wziąłem zły ten. Ech. Zły karabin wziąłem. Oj, jak głupi, oj, jak głupi. Dobra, wracamy się do Rivet City. Sorry. Zapomniałem. A, bo tam walimy. Może coś się znajdzie po drodze. To jak już mam korzystać z fuzyjnych, no to z karabinu Gaussa. To co to za różnica? Idziemy w kierunku północnego wschodu bardziej. Wow, skarpa. I znowu trzeba będzie się przedzierać. Jak już poprzednim razem kręci-, chciałem nakręcić ten odcinek, to też miałem gdzieś tak okolice północy. Też tyle tam musiałem porozwalać. I to tych naj-, i to takich tych średnich, które mi pasowały. Raz skorpiony, szpony śmierci, błotniaki, et cetera, et cetera. Wszystko po to, żeby cały ten odcinek poszedł w... No. Mniejsza z to, mniejsza o tym gdzie. Godzina gadania poszła się ryćkać. Dali. Prosto, trzeba przejść przez to wysypisko, nie ma innej rady. Się napromieniujemy. Żeby tylko nie zginąć. Mm, jeszcze trochę mamy do dwustu. I teraz powoli w kierunku N. Oho, burza się zaczyna robić. Będzie ciekawie. Idziesz, ochłap, za nami? Jest, ochłap. Kolejne jakieś porozwalane coś.
Hmm. Zobaczymy, co tam będzie można znaleźć na tym miejscu. E, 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 mm. Szczerze uprzedzam, że jeżeli chodzi o poszukiwanie statuetek, to, poszukiu-, to wszystkich poszukuję pierwszy raz. I akurat to miejsce, w tym miejscu, gdzie jest ta, gdzie jest ta statuetka, jeszcze nie byłem, e, które się nazywa Republika Dave'a. No nieźle. Pan Wyrwiflak, nasz pierwszy oponent w tym odcinku. No zobaczymy. O, tam jest jakieś miejsce z tego co widzę. Będzie można sprawdzić sobie. Jak wiadomo, miejsca zaznaczone są. O, jeszcze protektor, fajnie. Inhibitor walki. No, trafiłem jeszcze. Patrzcie. Nie w sensor ruchu, gdzie tam? O Jezu. No! No to super. Jeszcze lepiej. Giń! Myślałem, że on na mnie poleciał, to po prostu sobie upadł. Goddammit, nie lubię rad, nie lubię rad skorpionów. No leć, chłop, leć, a co? Nie stój. Chcesz, żeby mnie rozwalili? Ajajajajaj, zaskoczył mnie ten raz skorpionek, zaskoczył. Yy. Jeszcze mam ciarki. Dlatego właśnie nieciekawie było, jak kiedyś grałem w Fallout to bez głośników ani słuchawek. No były w naprawie. No, wiadomo, bez głośników to nie wiadomo gdzie, skąd i co idzie. A tu nagle zacząłem obrywać. Patrzę, a za mną raz, dwa razy skorpiony. Cały czas jednak wydaje mi się, jakby jakiś taki raz skorpionik za mną szedł. Może ja już mam stany lękowe? Nie, raczej nie. Jogłaj! Nie no, no karabinu serw. No, tu jest, proszę bardzo. Muszę chyba sobie ustawić inaczej. Ustaw... Ustawienie, jeśli chodzi o e, przybliżanie postaci. Kur. O, misiu. Oj, coś czuję, że następną serię będę miał, musiał mieć trochę inną, jeśli chodzi o granie. Bo jak będę drugi raz kręcił tak samo Fallouta, to nie wyrobię. Zaraz wracam. No dobra, jestem z powrotem. Ustawiłem sobie trochę inaczej znikanie postaci, żebym wiedział, gdzie kto jest. Miałem ustawione, nie wiem czemu miałem ustawione na minimalne. Tak więc jak widzieliście, trzy metry przede mną z resp ten pojawił się nagle mm, Yaoguai. A tak to będę po prostu więcej widział. Aha.
Ciekawe, czego tu się można spodziewać po tym miejscu. Oby nie wybuchów. I błotniaków. Jadłodajnia masakra. Hm. O. Wybuchy już są! God damn it. Ała! No dobra. E, spinka, steampaki. Pojemników z krwią wolę nie brać. Ale wezmę sobie jeszcze brudną wodę. Dali. Coś tu ciekawego jest? A, bandyci, fajnie. No to już wiadomo, kto to, kto tu to wszystko zrobił. No nie, no no. No super. Bezcenna amunicja. Poszło się ryzyko. No. Chodźcie tu walczyć, a nie. Ciekawe, no. Jednak jeszcze ta broń ma damage. No super, jeszcze kolejna. Nie chcę twojego karabinu, won mnie z tym. Co on w ogóle mi tutaj dał? Ej. Coś na siedem. D, to. Y, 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 miecz elektryczny, nie, nie. Szturmowy, to mi się nie przydaje. No dobra. O kurde, no. Zapis rodziny Kellerów. A to skąd tu się wzięła? Aj, aj, posoka się leje. Oj, coś czuję, że jak tak dalej będę operował w środowisku Fallouta, w którym jednak jedyną mm, bronią jest, jedyną wartością jest przeżycie. O, tak powiem, literacko. Mm. Coś czuję, że następną, następną serię będę musiał mieć w trochę innych klimatach, bo tak to dalej nie wyrobię. Dobra, już jak mam spać, to sobie prześpię dłużej. Do rana. Nie chce mi się chodzić po ciemku. No dobra, zobaczymy, co tam. Oj, sorry, znowu, kurde. Mniejsza o to. Wybaczcie, znowu zapomniałem gadu gadu wyłączyć. Po cholerę ludzie o tej godzinie siedzą na gadu gadu. Po cholerę ja siedzę. Nie. O, chiński karabin szturmowy to się przyda. Będę mógł sobie naprawić. No i wyrzutnia rakiet sobie też naprawię.
Dużo sobie nie, na, nie, nie naprawiłem, ale dobra. Wyrzutnia rakiet. Dobra. Wyłączę tylko niepotrzebny staw z komputera i zaraz wracam. No dobra, jestem z powrotem. Lecimy dalej w kierunku pół- Lecimy dalej w kierunku północnego wschodu. Znowu. Mm, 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 mm. W tą stronę może być jakaś lokacja, w której będą jacyś przyjaźni, przyjazne osoby. Oby. Równie dobrze może tu być jakiś inny draństwo. Chodź, ochłap, chodź. Będziesz mi tankował. Co tutaj mamy? O, są jacyś przyjaciele. Dobry.
Tylko podnieść tę kupę metalu z ziemi. Ostrożnie. Nie mam ci nic do powiedzenia. Lepiej.
No. Co oni zrobili? Łe. Dziwne są te skrypty, które można czasami znaleźć na, e, w Falloutie. Jeżeli pamiętacie z operacji Anchorage, była taka scena, w której e, właśnie jeden, dwu-, było dwóch żołnierzy, no i jeden wychylił się i mu odstrzelono głowę. Nie wiem, jaki to ma, jaki jest sens w tworzeniu takich scenek. Nawet jak zasłoniłem go kompletnie, to i tak mu odstrzeliło łeb. No cóż, nie wiem, jaki tutaj jest ten sens. Nie można tutaj nic zrobić. Te takie osoby w ogóle na nas nie, nie reagują. Jest ciężko. Kto tutaj, kto tutaj znowu łazi? O, lewitujący około enklawy, jakbym nie miał dosyć problemów. Na wprost, na północ. Na zachód.